Wiele osób maseczki w autobusie komunikacji miejskiej stosuje automatycznie, zgodnie z panującym rygorem sanitarnym. Wiele, jednak nie wszyscy. Jak mogą reagować kierowcy?
Kierowcy mają dość ograniczone możliwości respektowania czy wymuszania obecności na pokładzie autobusu pasażerów w maseczkach, ponieważ są, mogą tylko zwracać się z prośbą do pasażerów, natomiast nie mogą ich nie wpuścić, ponieważ są różne tłumaczenia, że ma astmę, że zapomniał, że jedzie tylko jeden przystanek.
Powody i tłumaczenia osób jeżdżących bez maseczek są różne. Czasem jest to faktycznie spowodowane stanem zdrowia, jednak kierowca nie jest w stanie tego zweryfikować. Należy też pamiętać, że nie jest to jego obowiązkiem. Kierowca przede wszystkim musi zrealizować kurs i to w ściśle określonym czasie.
Jeżeli ktoś takiej maseczki nie ma, nie możemy nie wykonać kursu. To jest problem.
Jak również kierowca chyba nie może wyprosić z autobusu osoby, osób, które takich maseczek nie mają.
Niestety nie może, nie ma takiego prawa.
Podobnie jak przez pasażerów komunikacji miejskiej, także przez klientów sklepów maseczkowy rygor nie zawsze jest przestrzegany. Natomiast pracownicy wielu małych sklepów osiedlowych, galerii handlowych czy hipermarketów bardzo tego pilnują. Zdarzają się sytuacje, że obsługa wyprasza ze sklepu osoby bez maseczek, co jednych dziwi, innych zaś oburza. Do sanepidu wpływają anonimowe zapytania, czy sprzedawca faktycznie ma prawo nie obsłużyć osoby bez maseczki.
Zaczęłam szukać takich informacji, czy rzeczywiście tak może być. Natomiast tak, twierdzę, że pracodawca, kierownik zakładu ma obowiązek dbać o zdrowie i życie swoich pracowników. W związku z tym ma prawo wprowadzić wszelkie zasady, które zabezpieczą tych pracowników przed ewentualnym zakażeniem.
Dlatego, gdy jest problem z wyegzekwowaniem obowiązku noszenia maseczki u klienta sklepu czy pasażera autobusu, kierownik bądź kierowca może wezwać na miejsce policję. W lubińskim P K S-ie taka kontrola na wezwanie zdarzyła się już dwukrotnie.
W przypadku, kiedy policjant podejmuje interwencję w miejscu publicznym, gdzie jest obowiązek noszenia czy zakrywania ust i nosa, czyli w sklepach, galeria, galeriach handlowych bądź też w innych lokalach usługowych, policjant może nałożyć mandat karny w wysokości do pięciuset złotych, może również osobę pouczyć bądź też sporządzić wniosek do inspekcji sanitarno-epidemiologicznej.
Co może kosztować obywatela do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Nieprzestrzeganie obowiązku noszenia maseczek, które jest skutkiem rozporządzenia ministra zdrowia, przez policję traktowane jest jako wykroczenie. Jednak historie o spontanicznych kontrolach policji na terenie hipermarketów, podczas których policjanci wyszukują i karają mandatami klientów bez maseczek, można włożyć między bajki.
Absolutnie nie stosujemy takich metod. Policjant podejmuje interwencję na zgłoszenie kierownika sklepu bądź też kierowcy autobusu i jeżeli takie wykroczenie potwierdzi, no to ta osoba może się spotkać z taką właśnie odpowiedzialnością.
Stan zdrowia w społeczeństwie w obecnej sytuacji to odpowiedzialność zbiorowa.
W ostatnim czasie w Polsce obserwuje się ponowny wzrost zachorowań na COVID dziewiętnaście. Tylko podczas ostatniej doby w powiecie lubińskim zdiagnozowano trzy nowe przypadki u kobiet w wieku czterdziestu czterech, trzydziestu i szesnastu lat. Aktualnie osiemdziesiąt osiem osób jest objętych kwarantanną.